Piekarnia została założona przez dziadka mojego męża Edwarda Stasińskiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku w Kielcach. Ale historia piekarni sięga trzydziestego szóstego roku, bo pierwszą piekarnię dziadek otworzył w Warszawie w trzydziestym szóstym roku właśnie na Żoliborzu. Wojna e, zmieniła jego plany, wyjechał z Warszawy z rodziną i od czterdziestego szóstego roku był w Kielcach. Kontynuujemy tradycję naszego dziadka, tradycję wypieku pieczywa. Zachowaliśmy jego receptury. Nie zmieniliśmy nawet wiotę. Wszystkie te chlebki, bułeczki, wszystko pieczemy na rozczynach. Chlebki żytnie na kwasie, chlebki mieszane na kwasie z rozczyną. Wypiekamy je w ceramicznym piecu. Pieczywo jest odrabiane ręcznie, z użyciem jak najlepszych surowców. Mamy czystą mąkę i bez G M O, bez różnych dodatków chemicznych. Wyjątkowość chlebka, takiego tradycyjnego, prawdziwego, polega na tym, że procesy technologiczne, złożoność tych procesów technologicznych wpływa na zdrowotność, prozdrowotność chleba. W przypadku chleba żytniego naukowcy mówią, że sześć kromek żytniego chleba wystarcza na zapotrzebowanie wszystkich witamin i minerałów na cały dzień. Kwas, który robimy do chleba, wytwarzamy go metodą pięciofazową. Robimy codziennie świeży. Pięciofazowy to znaczy, że co kilka godzin odnawiamy go z kilkukrotną dolewką mąki i wody, zwiększając objętość tego kwasu z każdą fazą. Ten proces trwa około dwudziestu czterech do dwudziestu siedmiu godzin. W ten sposób wytworzony kwas jest bardzo silny, bo to namnożenie bakterii podczas tych pięciu faz polega na namnożeniu bakterii kwasu mlekowego, które dla naszego organizmu mają właściwości prozdrowotne. Osłania on witaminy, ale osłania w ten sposób, że ten kwas rozbija fityniany, czyli sole kwasu fitynowego, które blokują wchłanianie witamin i w ten sposób umożliwia ten kwas przyswojenie witamin przez organizm. Kwas unieszkodliwia mykotoksyny, które zazwyczaj zawsze zawarte są w zbożach. Jest niezbędny dla prawidłowej pracy przewodu pokarmowego, dla pracy jelit, błonnik. Niezbędny jest również dla prawidłowej pracy mózgu.
Zostaliśmy wybrani do wręczenia chleba dożynkowego w dwa tysiące szesnastym roku dla pana prezydenta Andrzeja Dudy. No, chleb bardzo smakował, my bardzo się cieszyliśmy, zostaliśmy zaproszeni na prywatne spotkanie z panem prezydentem, ale na tym się nie skończyło, bo w następne dożynki, które były w tym roku we wrześniu dwa tysiące siedemnastym, państwo prezydentostwo również przyszli na nasze stoisko, które mieliśmy na dożynkach prezydenckich, także jest nam niezmiernie miło, że chleb został doceniony. Chleb dostał również chyba najwyższe odznaczenie, jakie może, może dostać produkt spożywczy, nagrodę Perła, która świadczy o najwyższej jakości produktu i nasz chlebek został uznany za najlepszy polski regionalny produkt tradycyjny. To naprawdę takie duże wyróżnienie, które nas bardzo cieszy. Nie jest to łatwe być małym producentem, żeby w takiej małej piekarni utrzymać się. Trzeba dużej determinacji, ale też pasji. Na pewno jestem pasjonatem zdrowej żywności i takiego zdrowego, prawdziwego chleba. I chyba tylko to mnie tu trzyma, że jeszcze udało nam się przetrwać na rynku. Ta właśnie determinacja i moja pasja. Jestem przeciwnikiem stosowania różnych dodatków do żywności, tak samo do chleba. Uważam, że chleb to jest mąka, woda, sól, drożdże, cztery składniki. Wszystko inne, jak jest dodane, nie powinno nazywać się chlebem. I jestem przeciwnikiem też y, takiego szeroko pojętego biznesu w żywności, bo to nigdy nie będzie służyło ludziom. To będzie służyło biznesmenom, a nie zdrowiu ludzi. To jest moje życie. Całe moje życie. To jest mój świat. Ja czasami zapominam, że mam męża, dzieci, wnuki. Jest tylko piekarnia, na co często rodzina się oburza.